Serwus, Misja Kula. 14 listopada. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jestem na działce. Idę po wodę do konewek. Znaczy nalać wody do konewek. I muszę ogarnąć trochę dach w wanie. I ogólnie całego wana, bo od tego, że stał i była taka mieszana pogoda z deszczem, ze słońcem, deszcz, słońce i w ogóle. Zaszedł strasznie takim zielonym szlamem. Patrzcie, co tutaj się w ogóle dzieje. W zbiorniku z wodą. No, także takie dzisiaj zadanie sobie zrobiłem, żeby to jakoś tam przed zimą wyglądało. Ale zobaczcie, czy to jest wiosna, czy to jest jesień. Coś pięknego. Ja jestem w szoku po prostu. Godzina 13:40. Szok. Anglio, zadziwiasz mnie coraz bardziej. A propos, taka mała aktualizacja. Zobaczcie, płotu i tego, jak wygląda teraz po kilku miesiącach. Malowałem to jakoś przed wakacjami chyba, jak dobrze pamiętam. Czyli kilka miesięcy. Jednak musi być konkretnie wlana farba, nie rozcieńczana. Nie będzie takiej lipy. Powiesiłem sobie flagę piratów, może będzie widać. Ahoj! No takie coś, patrzcie, widzicie? To jest normalnie od słońca, od deszczu, od tego, że on stoi tam właśnie na tej stronie, takim mchem zachodzi. I ten okropny purchel, już nie mogę na niego patrzeć. Nie mogę się doczekać, kiedy w końcu wyjadę do jakiegoś suchego miejsca i to wszystko porobię zaprawki, bo mnie strzela nerw na to wszystko. Zobaczcie, teraz mokrym paluchem zrobię. Jak to auto od samego stania jest brudne. Dobra, biorę się do roboty. Van w słonecznej kąpieli. Teraz zobaczcie, co tu jest w ogóle na tym dachu. To będziemy czyścić tutaj wszystko. Cały ten syf, ten szlam. Wygląda strasznie ten dach, także trzeba to ogarnąć przed zimą. Już mu wszędzie wychodzą bąble. Dziadek niestety będzie musiał chyba jechać do renowacji niedługo. Kupiłem takie dwie gąbki do mycia. Mam szmatę, jakąś szczotkę, zobaczymy, czy da radę. I prawdopodobnie ten film nie będzie w całości, bo oczywiście włączyło mi się GoPro na jakąś komendę, nie wiem nawet na jaką godzinę nagrywało w kieszeni i zostało tylko 15% nagrywania. Znaczy baterii. Dzisiaj ze mną Piotruś, będzie mi pomagał. Będzie ognisko, będzie kiełbasa. Trzeba się nawodnić trochę, także robota będzie szła w ten sposób. No, Piotr tutaj dzisiaj będzie polewał tych ząb.
Ale nie Piotr, Bartuś.
Piotr, uwaga. Dobra, nie Piotr.
Piotr, ubierz sweter, bo wiatr wieje. Zielona woda.
Czekajcie, tak? Może być, to nieważne. Dobra, weźmiesz to?
To taka lepsza.
Weźmiesz na razie? Zobaczymy, jak to idzie tą gąbką.
Może płynnie.
Nie mam, nie, bo tutaj nie chcę płynem walić na ten, wiesz, na działce jakimś tym. Samą wodą. Wystarczy. Nie, wystarczy. Nie, dobrze idzie.
Tutaj pasuje, zobacz.
Jak? No wiem, tam jest hardcore akurat.
Ale jak nie będzie wiatru,
Czekaj. I schodzi to, widzicie, fajnie jest, nie jest najgorzej. No ale muszę teraz oszczędzać baterię w GoPro, czyli wygląda to tak na początku, a zaraz zobaczycie na końcu, jak jest ten dach umyty. Ogólnie te spoko są te gąbki. Kosztowały 2,69 pensów. Życie, całe życie daje mi jakieś znaki. Piotr tam gada z mamą z tyłu na kamerze. Zobaczcie, jak tu fajnie ten brud wychodzi cały, jak już jest wyszorowany. Pięknie. Tak jak mówiłem, GoPro oczywiście nie dało rady. Toczka ogarnięta, wypucowana ze szlamu. Dach wygląda tak, mało wiele, nie jest źle. Idealnie nie będzie, ale jest lepiej jak było. Pięknie. Mieni się w słońcu. Ale podjedziemy jeszcze z Peterem na myjkę i ją nabłyszczymy takim tym nabłyszczaczem. Ale już inaczej wygląda. Podoba mi się. 32-letni dziadek. Piotr przygotowuje kiełbachy. To już jest druga nasza, bo pierwsza była już zjedzona jest. Ale dobre, nie?
Toruńska, Bartuś, najlepsza.
Toruńska, z Torunia. A tutaj bezwiecznie pokażę wam flagę piratów. Dziecko się bawi w piratów. <laughs> Nie wiem, czy będzie widać, nie będzie. No, ale jest flaga piracka. Jaka tutaj jest cisza. Cudownie to jest. Pierwszy raz dałem komuś jeździć moją toczką, zobaczcie. Piotr, stary driver. Zaraz poprzestawia płoty wszystkie. Nie, dał radę. Ale fajnie to auto wygląda, słuchajcie. Podoba mi się. Dobra! Ju! Ju! Stój, tutaj może być. No, fajnie. A ja na szybko złapałem kosiarkę, chciałem sprawdzić, przepalić ją na chwilę w sumie. I patrzcie, już prawie skosiłem cały tutaj ogródek, powiedzmy. O, jeszcze mi został ten kawałek i wyjazd. Miałem sprawdzić tylko, czy kosiarka zapali, a wszystko wykoszone jest tutaj. Piotr mi trochę tutaj pomógł już na końcu, bo ciężko w takiej wysokiej trawie. Ale widzę, tutaj zostawił po lewej stronie, jeszcze trzeba to dokończyć. A to jest, zobaczcie, jak to jest godzina 16:20. Jaka pogoda. Normalnie w szoku jestem. Zawsze jak tutaj jestem, to mi się kojarzy, że jestem w Polsce. Tak mi się, nie wiem, zawsze coś ubzdura. Tęskni człowiek jednak za tym swoim krajem. No ale trzeba wrócić do rzeczywistości, to wtedy już jest inne myślenie. Przyjechaliśmy na myjkę, którą otworzyli 2 tygodnie temu. Zobaczcie, jedna już jest zamknięta, nie działa, a tutaj czekamy, typ już od 10 minut. Co chwilę zmienia programy, podchodzi, dorzuca pieniędzy, <laughs> jakby nie mógł <laughs> kiedy indziej myć. A zaraz toczka będzie myta. Toczka ogarnięta, aż dymy lecą z silnika, zobaczcie. Ale powiem wam, że teraz jest pięknie nabłyszczony, elegancko. Tak się pięknie prezentuje.
Teraz można w trasę jechać albo na kamping. Bajunia. Pozdrawiam. Do następnego, hej.